Przewielebni księża na czele z księdzem proboszczem Henrykiem Romanikiem, drogie osoby życia konsekrowanego, kochani siostry i bracia zgromadzeni w Koszalińskiej Katedrze, przedstawiciele Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży, którzy tutaj są też z nami. I pozdrowienie oczywiście kieruję do wszystkich, którzy łączą się z nami <clears throat> przez <clears throat> dobre media, korzystając z tej transmisji. I też pozdrawiam wszystkich, którzy są w różnych miejscach i też łączą się z nami z okazji dni formacyjnych Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży. Siostry i bracia, przedstawić świętego Jana Pawła drugiego w kilka minut tutaj w Koszalińskiej Katedrze karkołomne, można powiedzieć, zadanie. Bogaty życiorys. I ograniczyłem się oczywiście do czasu pontyfikatu, a w tym czasie pontyfikatu jeszcze też trzeba było y, znaleźć y, pewien kierunek. Jako pokolenie J P dwa, bo tak się mianuje też, poszedłem do seminarium w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, to powołanie właśnie myślę, że zainspirowane przez świętego Jana Pawła drugiego. Będę próbował namalować ten portret w takich dwóch odsłonach tutaj w naszej wspólnocie i z tymi osobami, z którymi łączymy się przez dobre media, bo przecież przez prawie dwadzieścia siedem lat pontyfikatu świętego Jana Pawła drugiego on głosił Ewangelię na całym świecie. Odwiedził sto trzydzieści dwa kraje i około dziewięćset miejscowości, sto cztery podróże duszpasterskie. W czternastu encyklikach na nowy sposób ukazywał wiarę Kościoła i jego ludzkie nauczanie. To nauczanie jest ciągle aktualne. Powstała taka mm, propozycja, takie zaproszenie, aby sięgać do nauczania świętego Jana Pawła drugiego. Pamięć, która nie przemija. Czytamy teksty świętego Jana Pawła drugiego. Pan prezydent z małżonką rozpoczęli wczoraj właśnie to, ten, ten program taki. Pamięć, która nie przemija. Czytamy teksty świętego Jana Pawła drugiego. A ja chciałbym jeszcze raz sportretować świętego Jana Pawła drugiego, jak powiedziałem, w dwóch częściach. Pierwsza, Jan Paweł drugi, człowiek, który kochał. Można powiedzieć, jak ci, którzy spotykali się z Janem Pawłem drugim, czy oglądali, ilu ludzi ucałował, przytulił, przygarnął. Nie wstydził się fizycznej bliskości. Był zawsze ciekawy, co słychać u ciebie, siostro i bracie. André Frossard napisał zaskakujące zdanie. Słucha papież tak świetnie, że mamy wrażenie, iż mówimy rzeczy bardzo interesujące.
Nie bał się gestów czułości, serdeczności. Był wierny w przyjaźni. Potwierdzają to świadectwa licznych osób. Zawsze ciekawy ludzi, ich świata, ich piękna, wyjątkowości. Widział w nich blask miłości Stwórcy. Sam nigdy nie oszczędzał się w dawaniu siebie. Jego miłość była jednak miłością Ojca. Tej miłości sięgał w źródle ojcowskiej miłości Boga i promieniował tym ojcowskim ciepłem. A zarazem uczył, że miłość to nie tyle uczucia, tylko jakieś zewnętrzne gesty, co wybór i odpowiedzialność. Siostry, bracia, szczególną miłością Jana Pawła drugiego była Polska. Podczas pierwszej pielgrzymki do ojczyzny w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku ucałował ziemię dwukrotnie na początku pielgrzymki i na końcu. I mówił wtedy: całuję ziemię, z którą nigdy nie może się rozstać moje serce. I wracamy znowu do tej miłości ojcowskiej. Kochał, dlatego wymagał. Obliczem miłości bywał czasami święty gniew. Pamiętam, jakie było oburzenie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy mocno, dosadnie mówił. Ci, którzy zachwycali się jeszcze wcześniej papieżem, nagle zaczęli mówić, co on sobie wyobraża, jak może do nas tak mówić. I zawsze mocno reagował, gdy lekceważono prawo do życia od momentu poczęcia do naturalnej śmierci. W Polsce najbardziej twardo mówił do nas właśnie w tym dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy przypominał nam dekalog. Na przykład w Kielcach, mówiąc o wartości rodziny, zagrzmiał ojcowskim napomnieniem. Może dlatego mówię tak, jak mówię, ponieważ to jest moja matka, ta ziemia. To jest moja matka, ta ojczyzna. To są moi bracia i siostry. Zrozumcie, że te sprawy nie mogą mnie nie obchodzić, nie mogą mnie nie boleć. Was też powinny boleć. To był gniew przeciwko złu z miłości do człowieka. George Weigel napisał, że miłość była motorem napędowym niewyczerpanej energii Karola Wojtyły. Sam papież wielokrotnie powtarzał, że najważniejszą ludzką sprawą, której nie można przegrać, jest miłość.
Punktem wyjścia była dla niego świadomość ukochania przez Boga. Sam doświadczał też tej bezinteresownej miłości od Boga. Żył w świetle miłości Boga. Boża miłość, powtarzał, jest zawsze pierwsza, jest miłością do końca. Ale tę Bożą miłość trzeba uczynić swoją. Trzeba odnaleźć w niej osobistą nutę, zaprzyjaźnić się z Bogiem przez Chrystusa. Jego miłość jest miłosierna. Tak sam przeżywał i tak pokazywał, bo pochyla się nad moją nędzą, grzechem, samotnością. Dzisiaj na pewno by nas na nowo zapytał w kontekście jego postawy miłości, ale też nauczania o tej miłości bezwarunkowej Boga do każdego człowieka. Czy pozwoliłem odnaleźć się tej miłości? I by zaakcentował. Pierwsza rzecz to pozwolić Bogu, by mnie pokochał do końca. Słowo miłość jest nadużywane, deformowane. A Jan Paweł drugi walczył o prawdę ludzkiej miłości i pisał: istnieje odpowiedzialność za własną miłość. I dopowiadał, warto zapytać siebie, czym jest miłość, jak ją rozumiem. Szukam, czy szukam w niej bardziej siebie, czy bardziej dobra drugiej osoby? Czym jest dla mnie wierność? Czy rozumiem, że miłość nie jest tylko uczuciem, ale przede wszystkim wyborem i odpowiedzialnością? Sam dawał siebie, tak jak wspomniałem, bez wyrachowania i bez umiaru, bo uczył też, że miłość wymaga. Sam trwał pod krzyżem i mówił: nie ma miłości bez krzyża, bez dawki cierpienia, którego nie da się znieczulić, ominąć. Trzeba je przyjąć, dać się przybić do krzyża. Bez krzyża nie ma zmartwychwstania. Wspomniałem, że młodzież z Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży przeżywa swoje dni formacyjne pod hasłem Maryja, Niewiasta Eucharystii. Konferencję prowadzili ksiądz Aleksander Głąbiowski, ksiądz Tomasz Wołoszynowski, tu obecny wikariusz z katedry, i ksiądz Andrzej Zaniewski, odpowiedzialny jako asystent diecezjalny K S M-u.
I tutaj właśnie ten akcent umiłowania młodzieży przez papieża. Przecież on wprowadził światowe Dni Młodzieży, ukochał młodzież, mówił ciągle o nich, że są przyszłością świata. I uczył tej miłości młodych ludzi. Towarzyszył ludziom młodym i walczył i słowem, i tą miłością, którą im okazywał, by nie przegrali tej najważniejszej sprawy w życiu. Jak żaden papież w historii dowartościował piękno ludzkiej miłości we wszystkich jej wymiarach. Akcentował przy tym rolę wolności człowieka, wyboru, ale i odpowiedzialności. I tak powiedział do młodych ludzi w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Nie lękajcie się miłości, tej miłości przez duże M, która stawia człowiekowi wymagania. Te wymagania, tak jak znajdujecie je w stałym nauczaniu Kościoła, właśnie są zdolne uczynić waszą miłość prawdziwą miłością. Kościół i ludzkość zawierza wam wielką sprawę tej miłości, na której opiera się małżeństwo, rodzina, przyszłość. Ufa, że potraficie ją odrodzić. Ufa, że potraficie ją uczynić piękną, po ludzku i po chrześcijańsku piękną, po ludzku i po chrześcijańsku wielką, dojrzałą i odpowiedzialną. Czym różnił się papież Jan Paweł drugi od idola rockowego, wielkich celebrytów, którzy porywają wielomilionowe tłumy? Tym, że miał na względzie dobro tych ludzi. Nie uwodził, nie gromadził wokół swojej idei, ale wokół Chrystusa. Miał na względzie dobro młodych, bo myślał w perspektywie ostatecznej życia, śmierci i zmartwychwstania. Nie był naiwny, był wybitnym realistą, więc wszystko odnosił do Jezusa, nie do siebie. Był w tym jeszcze bardzo przezroczysty. Wiedział i często to podkreślał, że jest człowiekiem Jezusa. Jest instrumentem też w, w rękach Ducha Świętego. A porywał młodych swą bezinteresownością.
To przykład miło, miłości Ojca, który stawia wymagania, ale się młodzieży nie podlizuje. Papież był po prostu autorytetem, gigantem, który służy, pada też na kolana, trwa na modlitwie, całuje brudną ziemię. Mnie osobiście, siostry bracia, na całe życie ustawiło jego promieniowanie ojcostwa, ta miłość ojcowska. I drugi portret tylko zaznaczę, bo rzeczywiście kolejny, byłaby kolejna katecheza tutaj. Jan Paweł drugi, człowiek modlitwy. Widzieliśmy, jak się modlił. Zdaje się, jakby modlitwa wychodziła wprost z niego. W książce Przekroczyć próg nadziei, w tym wywiadzie postawił Janowi Pawłowi drugiemu to pytanie, jak on się modli, i może tylko cytat z tego, żeby on obrazuje wszystko papieża jako człowieka modlitwy. Modlitwa papieża, tak odpowiedział na to pytanie, jak papież się modli. Modlitwa papieża ma szczególny wymiar. Troska o wszystkie kościoły każe mu codziennie na modlitwie pielgrzymować myślą i sercem poprzez cały świat. Wyłania się z tego jakby szczególna geografia modlitwy papieskiej. Jest to geografia wspólnot, kościołów, społeczeństw, a także problemów, którymi ten świat współcześnie żyje. W tym sensie więc papież jest powołany do uniwersalnej modlitwy, której troska o wszystkie kościoły pozwala mu otwierać przed Bogiem właśnie wszystkie te radości i nadzieje, a równocześnie troski i obawy, jakimi Kościół żyje pośród współczesnej ludzkości. I dalej mówi: Bóg zawierzył ludziom troskę o zbawienie ludzi. Zawierzył ludziom Kościół, a w Kościele całe odkupieńcze dzieło Chrystusa. Zawierzył każdemu, każdego i wszystkich. Zawierzył każdemu wszystkich i wszystkim każdego. Ta świadomość musi wciąż znajdować odzwierciedlenie w modlitwie Kościoła, a szczególnie w modlitwie papieża, w sposób, tak zaznaczył jeszcze, w sposób szczególny. Święty Janie Pawle drugi, Z ogromnym wzruszeniem, z całą głębią naszej miłości do Ciebie i nieskończoną wdzięcznością mówimy Tobie dziś dziękujemy. Dziękujemy za całe Twoje życie, za cały trud pontyfikatu, za wszystkie Twoje pielgrzymki, kazania, za tysiące modlitw, za czuwania modlitewne, za każde słowo, za serdeczny uśmiech, za Twoją ufność Bogu, za zawierzenie Maryi świata i Kościoła i za wierność krzyżowi do końca. W sposób szczególny dziękujemy za Łagiewniki i ostatnią Twoją pielgrzymką w takim trudzie, a tam za poświęcenie sanktuarium i zawierzenie Polski i całego świata miłosierdziu Bożemu. Czuwaj nad nami, nasz ukochany Ojcze Święty, i jak dawniej na ziemi, tak i teraz z nieba stój na straży bezpieczeństwa świata, aby w ostateczności zwyciężył Chrystus Pan, a niepokalane serce Maryi zatriumfowało.